W ciągniku Zetor 6211 spada ciśnienie oleju i postanowiłem wymienić tego bąka na filtr wymienny. I co jest potrzebne? Jest potrzebne tak, filtr wymienny, to jest Sędziszów PP 711, klucz, żeby zakręcić ten filtr, uszczelka pod podstawkę, taki łącznik, dwie podkładki, no i podstawka, taka podstawka. Zamiast tej podstawki do bąka. Ja mam też tura przy tym ciągniku, którego na razie jedną część zdemontowałem, bo mi jest niepotrzebna. Zrobiłem taki łącznik, który podczas jazdy nie ma takich drgań na tych łącznikach. Trzeba wymienić tą podstawkę całą, odkręcić, rurkę odkręcić i zamienić tą podstawkę na tą, którą przed chwilą pokazywałem. I powinno się trochę ciśnienie chyba ustabilizować. Powinno chyba się troszkę ciśnienie podnieść. No jak to będzie wyglądało, zobaczymy.